Nie przemawiałem, więc Państwo pozwolą, że przerwę. Szanowni Państwo, dla mnie, dla rewolucjonisty po tylu latach wszelkiego typu uznanie jest wielką sprawą. I dlatego dziękuję za to, że po tylu latach tej wielkiej rewolucji o tym pamiętacie. Cieszę się też, że włączacie mnie do swojej społeczności. Jestem uwikłany w wielu, wielu tematach, więc od razu ostrzegam, że z mojej inicjatywy to tu się nic dobrego nie pojawi, bo po prostu nie mam czasu. Natomiast jeśli potraficie wykorzystać moje możliwości, a to proszę uprzejmie. Jestem gotów, będę służył, będę wspierał, będę pomagał. Natomiast na inicjatywy nie stać mnie, bo po prostu jestem uwikłany w wielu sprawach. Niemniej jednak po tych 25 latach, bo one tak idą razem prawie z naszymi wielkimi zwycięstwami, chcę powiedzieć, szanowni państwo, że niezależnie od ocen, niezależnie po których stronach bywaliśmy, to musimy powiedzieć, że temu pokoleniu udało się naprawdę bardzo wiele. Dziś widzimy po Ukrainie, jak to śliskie było. Ja chcę powiedzieć, że nasza walka była jeszcze trudniejsza. Na wprost, przeliczcie to. Tu było ponad 200 tysięcy żołnierzy sowieckich. Naokoło Polski stało ponad milion żołnierzy sowieckich. Silosy z bronią nuklearną. I my w tym stanie rzeczy potrafiliśmy pokojowo, mądrze, kompromisami, czasami bardzo na niskim poziomie, potrafiliśmy wyrwać Polskę do rozwoju. Mam nadzieję, że i do dobrobytu. To, że jego dzisiaj nie ma, to musimy sobie zdawać sprawę, dlaczego nie ma. Nie dlatego, że tak bardzo źle rządzimy. Nie. Otóż przede wszystkim dlatego, że tamten system był naprawdę inny. Nie chodzi, czy dobry, czy zły, ale był tak daleko inny, że przebudowa naprawdę strasznie drogo kosztuje. Przecież my straciliśmy ponad 70% gospodarki. My byliśmy przecież, mieliśmy inne zorganizowanie, RWPG to się chyba nazywało. A więc odchodząc od tamtego zorganizowania do innego systemu, no to jest takie strasznie trudne. Ja jestem przekonany, że za parę lat powiedzą, że drugi raz się zdarzył cud nad Wisłą. Polacy, tracąc tyle gospodarki, potrafili przeżyć i wyciągnąć się. To będzie uznane za cud nad Wisłą.
I dlatego też cieszmy się, Szanowni Państwo, że to naszemu pokoleniu udało się coś podobnego. Że naszemu pokoleniu udało się rozmontować układ podziałów, układ wojowania, układ państwo-kraj. Dziś przechodzimy na większe państwo, na Europę, a nawet przechodzimy na globalizację. To było niemożliwe w układzie, kiedy był taki podział, kiedy były dwa tak różniące się systemy. My to w tym pokoleniu usunęliśmy. Otworzyliśmy drogę do pokoju, rozwoju i dobrobytu. Drogę, w której można układać różne konfiguracje, bo nie przeszkadzają systemy ani ekonomiczne, ani polityczne. To wszystko daje szansę naszemu pokoleniu na jeszcze większe zdobycie. Ja głęboko wierzę, że my, mając taką szansę, wyprowadzimy Polskę, Europę i świat na dobry rozwój. Ja dzisiaj słyszę tu i ówdzie, że to się wam nie uda. To nie zbudujecie Unii Europejskiej, nie zbudujecie globalizacji. Chcę powiedzieć wszem i wobec. Ja już to słyszałem. Kiedy się porwaliśmy na zmiany w Polsce, to mówiono mi, że tylko wojna atomowa może zmienić realia tamtego świata. A nie trzeba było wojny atomowej. Wystarczyło uruchomić wartości, które uruchomił Ojciec Święty. Wystarczyło tylko być solidarnymi. Wszystko inne było w zasięgu ręki. A jak teraz chcemy budować jedność, no to nie zapominajmy, jak zwyciężaliśmy. A to sięgnijmy po wartości. A okaże się to wszystko naprawdę nie bardzo trudne i bardzo możliwe. Z tym, że jeszcze jedną uwagę chcę powiedzieć, Szanowni Państwo. To, co było dobre dla państwa, dla kraju, w tamtych strukturach, naprawdę nie pasuje na dzisiejszy czas. Musimy dokonać korekty i w gospodarce, i nawet w demokracji. Musimy wykonać korekty, by pasowały na dzisiejsze wyzwania te korekty. I jeśli tego dokonamy, wcale nie takich dużych zmian, to naprawdę powiedzą o naszym pokoleniu. Nie tylko pięknie walczyli, nie tylko zmieniali realia świata, ale też i po zburzeniu złego porządku pokusili się o budowanie nowego porządku i też tu odnieśli sukcesy. Ja bym chciał też i osobiście, mając wszystko, ale zaburzenie, trochę je otrzymywać w budowaniu. I dlatego weźcie się do roboty, a dla mnie odznaczeń wystarczy. Dziękuję, wszystkiego i sukcesu w życiu.
Dziękuję, panie prezydencie.